Wielkimi krokami zbliżamy się do totalnej biedy i drożyzny. Rząd Tuska powołał, powołał ostatnio ten cały zespół do spraw deregulacji. Oczywiście biorąc to w cudzysłów, gdzie znalazły się te całe ikony przedsiębiorczości Donalda Tuska, które oczywiście wiedzą, jak najlepiej zrobić Polakom, co należy wprowadzić, ale wiecie, nad czym oni się teraz zastanawiają, co teraz jest bardzo prawdopodobne, że wprowadzą. Tak naprawdę jest już tutaj sugestia, że w osiemdziesięciu procentach tego typu działanie zostanie wprowadzone. Otóż takie, że zastanawiają się oni nad tym, aby zatrzymać wzrost płacy minimalnej, a nawet jeszcze gorzej, aby totalnie obniżyć płace minimalne. Pamiętacie, jak w kampanii wyborczej Tusk mówił o tym, że w polskich domach będzie lepiej, w sklepach będzie taniej, a ogólnie w Polsce będzie żyło się lepiej?
Już po stu dniach ludzie będą mieli więcej, w sklepach będzie taniej i w każdym polskim domu będzie lepiej.
No to w Polsce mamy aktualnie wręcz przeciwny scenariusz. Na każdej płaszczyźnie mamy szybującą droży-, drożyznę. Czy to kwestia rachunków, gdzie na przykład za prąd zapłacimy w Polsce prawie najwięcej z całej Unii Europejskiej. W sklepach za produkty podstawowej potrzeby zapłacimy nawet dwa razy więcej niż sześć miesięcy temu. E, Kwestia szybującego bezrobocia. Mamy coraz i to bardziej szybujące bezrobocie, masowe zwolnienia i likwidowanie zakładów pracy oraz mamy najmniejszą ilość zarejestrowanych w Urzędzie Pracy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Aktualne prognozy i działania faktycznie wskazują na to, że aktualny rząd uśmiechniętej koalicji trzynastego grudnia może doprowadzić nas do realnej biedy i drożyzny.